Widzimy dzisiaj w tej pięknej przypowieści, przypowieści, którymi Jezus się posługuje, żeby pokazać coś więcej tym, do których przychodzi, którym mówi. To nie były tylko właśnie suche kazania, ale, ale słowo, które ich poruszało, dlatego że dotykało ich życia. Bo przecież tak to wyglądało bardzo często, że gospodarz, zarządca winnicy przychodził i, i wołał, zawo- chciał zawołać do pracy na tej swojej winnicy tych, którzy no właśnie tej pracy szukali. Ale my wiemy, że w tej przypowieści chodzi o, o Boga, który wychodzi po to, żeby, żeby szukać, żeby zapraszać nas do, do tej swojej winnicy. Myślę, że każdy z nas dzisiaj niech poczuje się naprawdę zaproszonym przez Pana Boga, bo nie bez powodu dzisiaj tu jesteśmy, dlatego że jesteśmy tymi, którzy szukamy, ale z drugiej strony jesteśmy też tymi, których Pan Bóg znalazł. I to pierwsze czytanie dzisiaj pokazuje, że tak naprawdę jest. Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko. A Pan Bóg się pozwala znaleźć właśnie w takich momentach jak dzisiaj, na mszy świętej, kiedy słuchamy Jego słowa, kiedy się modlimy, wtedy, kiedy chcemy przezwyciężyć się i wyjść z naszego jakiegoś zamknięcia, z naszych słabości, jakie przeżywamy, chociażby nawet w sakramencie pokuty. To są te momenty, kiedy my szukamy Pana Boga, chociaż może sobie nawet nie zdajemy sprawy, że, że Jego wprost szukamy, bo wtedy, kiedy nasze serce jest niespokojne, jak mówi święty Augustyn, dopóki nie spocznie w Bogu, to właśnie te wszystkie momenty, bo to zdanie o tym mówi, że wtedy, kiedy jesteśmy smutni, nieszczęśliwi, kiedy coś dzieje się w naszym życiu i nawet gdy sobie nie nazwiemy tego wprost, że właśnie wtedy szukam Pana Boga, to tak naprawdę szukamy Jego, dlatego że tylko On nam może dać ten prawdziwy pokój serca. Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć. I ten czas naszego ziemskiego życia to jest ten czas, kiedy Pan Bóg pozwala się znaleźć. To życie jest właśnie wielkim i, i pięknym darem. My szukamy Pana Boga, człowiek szuka Pana Boga, czuje pustkę wiele razy w swoim sercu, ale Pan Bóg także nas szuka. I ta Ewangelia właśnie dzisiaj o tym mówi, że wychodzi jako ten gospodarz w różnych momentach dnia, można powiedzieć w różnych momentach także naszego życia czy historii świata. Nawet o poranku, kiedy może to jest takie oczywiste, jeszcze jest chłodno, idzie się lepiej, ale także i w tej spiekocie dnia. Wtedy, kiedy my przeżywamy naszą spiekotę dnia, nasze zagubienie, to Pan Bóg wtedy też przychodzi i nas szuka. Trzeba tego otwartego serca. To jest taki pierwszy warunek, żeby zobaczyć, że Pan Bóg naprawdę nas szuka.
I zobaczmy też na tych bohaterów tej Ewangelii, zwłaszcza tych pierwszych, którzy no oczywiście umówili się z gospodarzem o denara, no bo to była taka dniówka, stawka za, za ten dzień, ale też z drugiej strony coś, co wystarczyło, żeby ten kolejny dzień swojego życia przeżyć z tym, co się dzisiaj zarobiło. I to było takie oczywiste, umówili się o denara, ale później w ich sercu pojawiły się knowania, jakaś złość, gdy się okazało, że gospodarz tym, którzy pracowali tylko jedną godzinę, dał dokładnie tyle samo. I zobaczmy, ile czasem w naszym życiu może być takiego skupienia się nie na tym, co Boże, na tym, co materialne. Wiele razy dzisiaj o to zbyt mocno zabiegamy i dzisiaj ta Ewangelia nam chce powiedzieć, że chodzi o coś więcej niż o materialną stronę życia. Bo ci ostatni, którzy pracowali tylko godzinę, tego dnia pracowali godzinę, bo być może następnego dnia przyszli, kto wie, jak ta przypowieść dalej by się toczyła, może byli pierwsi, dlatego że zobaczyli, że mają dobrego gospodarza, dlatego że zobaczyli gospodarza, który daje coś więcej niż tylko spokój na tym świecie, pokój serca, takie momenty poczucia bezpieczeństwa, tylko on daje niebo. I to jest pytanie dzisiaj do nas też, czy ci, którzy, jako ci, którzy zostaliśmy zaproszeni do Bożej winnicy, czy naprawdę jesteśmy wdzięczni Panu Bogu za dar życia. I nawet czasem takiego życia, w którym się okazuje, że cały dzień trzeba pracować. I ktoś inny się może mniej napracuje, może też w ostatniej chwili tego dnia dostanie tyle samo, co my, co się wtedy rodzi w moim sercu. Czy rzeczywiście swoim życiem chcę być Panu Bogu wdzięczny i tą moją otwartością serca, powiedzmy sobie tym językiem świata, zarabiać na, na życie wieczne, chociaż wcale nie chodzi o to, to nie jest taki tok myślenia. Ale chodzi o to, żeby być wdzięcznym, że Pan Bóg mnie najął do swojej winnicy i wieczorem tego dnia, wieczorem mojego życia otworzy mi bramy nieba. Jeżeli w moim sercu właśnie nie będzie tego knowania, jeżeli w moim sercu nie będzie planów na moje życie tak, jak ja sobie to wyobrażam, kiedy zaufam Panu Bogu i będę Mu bardzo wdzięczny. I zobaczmy, jak często dzisiaj świat jest właśnie taki, że, że sprzedaje życie wieczne za jakąś wygodę. Sprzedaje życie wieczne po to, żeby dzisiaj może bardziej odpocząć, wyspać się, nie przyjść do kościoła. Zobaczmy, jak wiele jest takich pokus w naszym życiu, żebyśmy tak to przeżywali, jak to wszystko jest w nas żywe.
Zły duch walczy, nie pójdź dzisiaj do kościoła. Oczywiście inaczej, kiedy nie możemy, bo jesteśmy chorzy, to są inne sytuacje. Nie módl się dzisiaj, nie bądź wdzięczny, nie bądź dobry. To są te chwile, kiedy trzeba zobaczyć, że w tych momentach mogę, mogę na to moje życie wieczne, w tym moim, mojej drodze życia wiecznego pójść do przodu. Zobaczmy, jak dzisiaj wielu w ten sposób szybko rezygnuje. Czasem świadomie, z piątku tego postu, wstrzemięźliwości, z niedzieli, dzisiaj tak bardzo często z katechezy. Młodzi ludzie po to, żeby się wyspać, godzinę dłużej pospać, to się z niej tak szybko wypisują. To jest sprzedawanie tego życia wiecznego. I czasem trzeba sobie to konkretnie powiedzieć, dlatego że to są bardzo poważne sprawy. Życie wieczne, nagroda, o tym jest ta dzisiejsza niedziela. O tym jest to dzisiejsze Słowo Boże, żeby zobaczyć, że mimo że ten dzień jest czasem trudny, właśnie spiekota, to Pan Bóg mnie w tych momentach szuka, a ja dzisiaj mam być wdzięczny, dlatego że się poczułam, poczułem przez Pana Boga odnaleziony, bo jestem dzisiaj na mszy świętej. Mimo że czasami właśnie trudno, to wyjdę dzisiaj z taką pociechą i świadomością, że Pan Bóg jest ze mną. I dlatego my się nie zniechęcajmy, szukajmy tej właśnie pociechy w tym Słowie Bożym, dlatego że my jesteśmy jak tchnienie. Te osiemdziesiąt, siedemdziesiąt lat naszego życia, jedni więcej, inni mniej, bardzo szybko przemija, ale tam czeka życie wieczne. Bo my, drodzy bracia i siostry, nie walczymy o sto lat pięknego życia na tym świecie, ale walczymy o niebo. I nie jesteśmy w tym sami, dlatego że Pan Bóg walczy z nami. I my się dzisiaj nie lękajmy tego świata, nie bójmy się tego wszystkiego, o czym słyszymy, tylko jeszcze bardziej zaufajmy. Jeszcze bardziej zaufajmy, że Pan Bóg naprawdę jest z nami. I to piękna przypowieść niech nam dzisiaj zostanie i towarzyszy w tym całym dniu, a zwłaszcza wtedy, kiedy będziemy się czuli zagubieni. Kiedy będziemy czekać na ten moment, kiedy Pan Bóg nas odnajdzie. W takim dniu, kiedy nam się będzie trudniej żyło, będą jakieś nasze słabości. I czekajmy i módlmy się o to, żebyśmy Go zauważyli, bo On czasem przychodzi przez drugiego człowieka, czasem przychodzi przez piękną pogodę, czasem przychodzi tak delikatnie, że rzeczywiście trzeba być bardzo czujnym, żeby Go zauważyć. A my Go dzisiaj zauważyliśmy i tu jesteśmy. I bądźmy wdzięczni. Prośmy o taką piękną, prostą wiarę, która będzie także umacniała naszych bliskich.